Witam Was wszystkich, moi kochani widzowie. Dzisiaj troszeczkę pogadamy sobie. No i zrobimy takie podsumowanie sezonu 2023.
Brawo ja!
Zobaczcie, jestem tutaj na spacerku na gliniankach pobliskich. Jak widzicie, jestem dzisiaj sam. Michała nie ma, bo niestety, ale po prostu ma sporo roboty, a trzeba nakręcić materiał, sobie to podsumować, cały ten sezon 2023. No i jak to w podsumowaniach bywa, trzeba się cofnąć aż do początku tamtego roku, gdzie naprawdę połowiliśmy konkretnych okoni. Jeżeli chodzi o ilości, no to naprawdę wyjeżdżały hurtowe ilości. Na samym początku było bardzo przyjemnie, no bo nawiązaliśmy współpracę z Fishbayem, za co bardzo panu Markowi chciałbym podziękować z tego miejsca, bo dzięki właśnie panu Markowi nie dość, że rozwijamy się, jeżeli chodzi o nasz kanał, to dochodzi do tego po prostu rozwój czysto wędkarski, czyli możliwość przetestowania jakichś nowych rzeczy. Dzięki właśnie tej współpracy mogliśmy połowić naprawdę ciekawych ryb i te przynęty naprawdę nam dały bardzo dużo w tamtym sezonie. No i mam nadzieję, że pan Marek jest zadowolony ze współpracy. No i mam nadzieję, że współpraca będzie dalej kwitła. Potem mieliśmy sezon szczupakowy. Sezon szczupakowy zaczęliśmy w maju na jakichś miejskich wodach tutaj w Warszawie. Kilka rybek wyjechało, ale nie były to okazy. Aż do momentu, kiedy nie trafiliśmy po prostu dobrego jeziorka na Mazurach. No i powiem wam, że sezon szczupakowy jako team możemy uznać za bardzo udany. Wyjechały w końcu dwie metrówki. Jeżeli chcecie zobaczyć filmiki, no to oczywiście odsyłam was na kanał, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak to było wtedy nad wodą. Także wyjechały naprawdę dwie zajebiste ryby. W końcu udało nam się przekroczyć na tej miarce. Mi się udało przekroczyć na tej miarce metr. 100 centymetrów wyjechało. A co najważniejsze, obaj uczestniczyliśmy w tym łowieniu. No i jak najbardziej mogliśmy sobie po prostu dopisać kolejny rekord. W sumie to dwa rekordy, ale o tym, no to tak jak powiedziałem, możecie sobie zobaczyć to wszystko w poprzednich materiałach. Jeżeli chodzi o sezon sandaczowy, no to powiem wam tak, jedna wielka klapa. Zrobiliśmy sobie wypad na rozpoczęcie sezonu z chłopakami.
Zaczął się super, bo trafiliśmy dwie ryby tak naprawdę z dwóch napłynięć i jedna ryba po drugiej, ale niestety rozwalił nam się silnik, musieliśmy wrócić do Warszawy, no w ogóle zamieszanie jak 150. Pojechaliśmy w inne miejsce, no i kilka razy byliśmy na sandaczach, ale sandacze miały nas serdecznie w tyłku. Nie wiem, co było z tymi sandaczami, ale jak pytam kolegów w pofachu, no to niestety, ale sezon sandaczowy był bardzo, bardzo słaby. Więc i u nas było to bardzo, bardzo słabo. Jeżeli chodzi o jakieś pstrągi, klenie, no to jak widzieliście, nie było nic, ale największy ból tyłka mam no niestety z tą naszą warszawską Wisłą, gdyż bolenie po prostu nie chciały ze mną współpracować, a szkoda, szkoda, bo tak naprawdę od kiedy założyliśmy kanał, to niestety, ale nie jestem w stanie wam pokazać tych ryb, no bo warszawska Wisła po prostu się na mnie wypięła, ja się wypiąłem potem na warszawską Wisłę, no i sobie po prostu to odpuściłem, bo wolałem po prostu łowić ryby, czyli na przykład wyjechać sobie gdzieś tam na Mazury i uganiać się za szczupakiem czy okoniem. A propos Mazur, bardzo fajnie trafiliśmy z Natką. Jeszcze tego materiału nie udostępniłem, ale byłem z Natalią na wyjeździe takim rekreacyjnym w 100% i odkryłem jezioro, na którym są piękne okonie i co najważniejsze w potężnych ilościach. Połowiłem super. Ten materiał sobie zostawiam na sam koniec, jak już będą mroźne dni. Czyli w sumie już bym mógł go puszczać, ale jeszcze materiały mam, ale na pewno ujrzycie ten materiał. Plany. Plany na sezon 2023. Najważniejszym planem, powiem wam szczerze, to jest zakup łodzi. Zakup łodzi, o której nam się marzy. Robimy wszystko w tym kierunku, żeby tą łódź kupić. Nawet już mamy łódź upatrzoną. Nie będę się tu rozpowiadał, ale mam nadzieję, że będziecie z nami w nadchodzącym roku i będziecie mogli zobaczyć po prostu tą naszą wymarzoną łódź. No i mam nadzieję, że marzenia, bo to możemy tak nazwać to marzeniem, żeby mieć własną łódź, się spełnią w nowym nadchodzącym sezonie 2023. Jeżeli chodzi o plany wędkarskie typu takie typowe sprawy wędkarskie, to na pewno będziemy chcieli spróbować swoich sił na trociach. Czyli wypad trociowy chcielibyśmy, aby się odbył. Ja celuję w miesiąc luty, bo też nie chcemy lecieć na wariata. Michał już tam planował, ale pogoda jakoś tam pokrzyżowała mu plany. Ja natomiast chcę zaplanować to w taki sposób, żeby mieć jak największą szansę na złowienie tej troci, bo wiem o tym, że jest to trudne do zrobienia. W tym sezonie widziałem, że trochę tych troci popadało. No i pstrągi, pstrągi. To jest kolejny temat, który W tym roku upadł, po prostu nie było czasu, bo w momencie, kiedy te pstrągi super żerują, to ja zmieniałem robotę. W tym roku zaś na pewno polecimy sobie z takim jednym youtuberem na pstrągi i to już jest zaplanowane. No i mam nadzieję, że pstrągi dopiszą. No i kolejnym planem na sezon 2023 jest wbicie po prostu 5000 subskrypcji na kanale. Sezon będzie długi, a my chcemy po prostu dokonać tego i przekroczyć tą dla nas magiczną barierę 5000 subskrypcji. Mam nadzieję, że nam się to uda. Najważniejsze jest to, żeby być nad wodą, żeby było zdrowie, no i żebyśmy nagrywali po prostu dla Was materiały po prostu z nad wody, z dużymi, mam nadzieję oczywiście, z dużymi rybami. Na pewno będziemy robili wszystko, żeby takie ryby łowić. Powiem Wam tak, leci petarda, jeszcze o tym nikt prawie nie wie, ale oficjalnie w sezonie 2023 nasz team się powiększy o kolejną osobę, będzie nas trzech. No i mam nadzieję, że dzięki temu będziecie mogli posłuchać po prostu mądrej osoby, bo ja i Michał jeszcze nie jesteśmy na tyle doświadczeni i na tyle nie potrafimy mówić merytorycznie, żebyśmy mogli was dokształcać. Na razie sami się dokształcamy. Jeżeli byśmy gadali głupoty, to pewnie i tak gadamy głupoty, ale no uczymy się tego YouTube'a, i też uczymy się po prostu, jak prowadzić kanał. Na pewno na kanale brakuje merytorycznych rzeczy i na pewno jeżeli byłyby te merytoryczne rzeczy na kanale, to byłoby was po prostu więcej i chcemy wam tego dostarczyć w nowym sezonie, w nowym nadchodzącym sezonie, no bo takie materiały są potrzebne. Na pewno będą się powtarzać, bo o wędkarstwie jest mnóstwo tego wszystkiego, ale każdy ma swoje spostrzeżenia, każdy ma swoje doświadczenia i na pewno te filmy po prostu będą się od siebie różnić. No i mam nadzieję, że dostarczymy wam takiej solidnej dawki, jeżeli chodzi o rozmowę merytoryczną z gościem, który po prostu do nas dołączy w nowym sezonie, a dołączy na pewno. A kto to będzie, zobaczycie już niedługo. A propos łódki, to powiem wam, że jeżeli ten plan wypali, to naprawdę nam się otworzy dużo możliwości. Mamy w planie taki projekt, taką petardę, że na pewno wtedy jesteśmy w stanie się bardzo mocno rozwinąć, a przede wszystkim na pewno wy będziecie to bardzo chętnie oglądać. Kolejnym planem jest w końcu wyjazd gdzieś za granicę. W tamtym roku też chcieliśmy wyjechać, ale niestety nie byliśmy w stanie ogarnąć tego wszystkiego ze względu po prostu na to, że Michał zmieniał robotę, ja miałem tam problemy Z nogą, rozwaliłem się, no i niestety, ale też kupa kasy poszła na to, żebym się wyrehabilitował oraz żebym po prostu przeprowadził tą operację, także dlatego to też nie wypaliło. No ale naszym zadaniem na pewno będzie na ten sezon takim, no mówię, no drugim, no bo pierwsza to jest Łódź, na drugi to będzie po prostu to, żeby tam gdzieś wyskoczyć, czy to Szwecja, czy to Rugen do Niemiec. No i wtedy zobaczymy sobie, jak to będzie, no bo tam to zupełnie inny świat jest i na pewno chcemy spróbować tego innego światu, ze względu na to, że no, tak jak wam wcześniej wspomniałem, no, my chcemy poznawać nowych ludzi, nowe miejsca, rozwijać się, a to na pewno nam przysłuży do rozwoju nie dość, że kanału, to jeszcze po prostu swoich umiejętności wędkarskich. Serdecznie wam dziękuję. Przypominam o zostawieniu subskrypcji. Pomóżcie nam dobić te 5000 wymarzone, a uwierzcie mi, że jeżeli dobijemy, też będziemy po prostu się rozwijać, a za tym też idzie lepsze materiały, więcej możliwości też dla nas, bo to po prostu nas napędza do większej pracy. Bardzo wam wszystkim dziękuję za obejrzenie materiału. Przypominam o zostawieniu subskrypcji kanału. Możecie też zostawić lajka oraz oczywiście komentarz dla zasięgu, bo czym więcej was na naszym profilu, tym więcej nas się będzie wyświetlało po prostu ludziom. No i więcej osób po prostu będzie mogło nas zobaczyć. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć!